Pasterze do szopy, bo tam cud. Syn Boży w żłobie leży, by zbawić ludzki lud.
Śpiewajcie aniołowie, pasterze, grajcie mu. Kłaniajcie się królowie i dary złóżcie mu.
Swojego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret, do Judei, do miasta Dawidowego zwanego Betlejem.
Śpiewajcie aniołowie, pasterze, grajcie mu. Kłaniajcie się królowie
i dary złóżcie mu.
Powiedz mi, kochanie, co najpierw.
A zaraz dalej. Tak, w kółko, tak. Dobra, czekajcie, teraz to. Przyjdzie, to dwie osoby tutaj z tego grona przygotowały specjalne prezenty dla wszystkich pozostałych z tego grona. Ponieważ nie wiedzieliśmy, co dla kogo, więc teraz się odbędzie wielkie losowanie. Ale ja już to, i teraz oddaję Tosi głos. Bo Tosia i Miłosz są autorami tych rzeczy, które dostaniecie teraz. Miłosz. No to dobra, chodź. Słuchajcie, teraz tak, losujemy w ten sposób, że wybieramy sobie kartę. Teraz idziesz teraz do każdego, idziesz, czekaj, do każdego. Każdy wybiera sobie jedną literę. Proszę. Ta litera od dzisiaj staje się waszą własnością. Możecie sobie ją powiesić, nosić przy sobie. Możecie się cieszyć nią, pokazywać znajomym.
Teraz szybko, okej?
Dobra.
I tam nie.
Słuchajcie, tu są autorzy, jeden i drugi. Wszystko, co chcecie wiedzieć, co tu jest, wam odpowiedzą. H. Teraz daj cioci Steli. Dobrze, teraz babcia Ola mnie.
Przepis na zrobienie.
Sobie, proszę sobie zobaczyć.
F ma Magda.
Magda.
Ja mam D.
D.
A Łukasz ma A.
Proszę. Łukasz A, proszę.
Jakie ciocia Stenia ma?
Ty masz D?
Dziękuję. To się to teraz daj ty jeszcze raz mi, no. <laughs> Dziękuję.
To jest koniec. To jest prezent dla was. Co chcecie wiedzieć, to pytajcie.
Dziękuję.
Podpisane jest.
Oj.
Słuchajcie, to jest... Kto ma drugą taką ilustrację? Kto ma drugą taką?
Poczekaj, poczekaj.
A, no to To jest...
No, wyciągnij.
To są rysunki.
Dobra, dobra, już. Dobrze, brawo. Cicho. Świetnie, cicho teraz. I uwaga. Tak.
Błyszcząca limonka. Ciekawa noc. Bagno. Torba po WF-ie. Jest chyba to jest najciekawszy kolor. Środek miłości. Miłosny jogurt. Magiczny czas i fuj.
Brawo! Pokaż, pokaż, pokaż ze sobą. Ze sobą razem. O tak, dobra.
Fuj myśli łączy się z torbą.
Dobra, pokażcie, pokażcie teraz te prace swoje, żebyśmy mogli to zanotować.
Moja praca.
Proszę bardzo, dziękujemy. Super, tak.
Zabrane.
O, super.
To jest namalowane przeze mnie.
Tato, tato, stoimy z tymi.
No mówię, ja to też
No już, dobrze, już, już.
Czyli to jest Miłosza, to na pewno jest to coś zupełnie innego niż
Nie, to jest tam.
To jest Miłosza, tak.
Tak, ale to jest wesołe miasteczko.
A, no właśnie. Bo Miłosz nie rysuje, nie maluje rzeczy, on maluje historię. I zobaczmy, co tutaj jest.
No, to
Tu jest dla Hani. To proszę tam dać babci.
To moje! Jezu,
No to idź sobie, proszę, to jest twoje, proszę bardzo.
Ale dla kogo?
To jest moje.
Nie, nie, to nie
Zobacz, to jest dla...
Wielkie,
Wielkie coś.
Wielkie, duże coś.
Tu jeszcze jest dla Hani. Super, a tutaj jeszcze jest Magda i Łukasz. Wow. Super.
Jest mój. Dzięki.
Zobacz, jaki śliczny, ty lubisz takie rzeczy. O, Nina je uwielbia. No, ale Hania też, tylko że ona je troszkę inna. O,
Ale ja nie znam melodii. Znasz melodię?
Ja w ogóle nie kojarzę.
Cicho, no.
ej, że dyna, dyna, dyna,
A to jest to.
Aha, dobra.
Dziecina Betlejem,
Betlejem.
Hejże i no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem.
Chora gwiazda Jezusowi w obłoku, w obłoku, Józef z Panną
Asystują przy boku, przy boku. Hejże i no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hejże i no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem.
Wół i osioł parze służą przy żłobie,
Przy żłobie, huczą, huczą delikatnej osobie, osobie. Hejże i no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem.
Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem.
Pastuszkowie z podarunkiem przybiegli, przybiegli, wkoło szopę o północy obiegli, obiegli.
Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem.
Anioł Pański sam ogłosił te dziwy, te dziwy,
których oni nie słyszeli, jak żyli, jak żyli. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem.
Bo chcecie, powiedz nam, gdzie...
To więc znacie, to jest to. Kolęda płynie z wysokości, kolęda płynie z wysokości.
Miłoszku, masz tam miętę.
Śpiewa na całego.
Uważaj, uważaj.
I tak dalej.
Chwała Tobie, Jezu Chryste, za Twe narodzenie czyste.
Nie to, nie to, nie to, nie to, Miłosz!
Chwała na Twe narodzenie czyste.
Za Twe
narodzenie czyste. Betlejem. O Józefie.
To
Mędrcy świata,
tam monarchowie,
gdzie spiesznie dążycie? Powiedzcież nam, trzej królowie, chcecie widzieć dziecię. Ono w żłobie nie ma tronu i berła nie dzierży, a proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy.
Mędry świata,
Mędrcy.
Złość okrutna dziecię prześladuje.
Złość okrutna,
O jest.
Wieść okropna, wieść to smutna, Herod spisek knuje.
Nic monarchów
nie odstrasza, do Betlejem
Gwiazda Zbawcę im ogłasza,
nadzieją się
Pięknie, a teraz może obejrzymy już film.